Na dzisiejszej lekcji omówimy sobie ciąg arytmetyczny, podamy wzór na n-ty wyraz tego ciągu i wzór na sumę ciągu arytmetycznego. Postarałam się dzisiaj zebrać wszystkie podstawowe rzeczy, które dotyczą ciągu arytmetycznego, a które wiążą się z teorią dotyczącą tego ciągu. Po pierwsze, co to jest ciąg arytmetyczny? To jest taki ciąg, w którym różnica dowolnego wyrazu, za wyjątkiem pierwszego, i wyrazu bezpośrednio go poprzedzającego jest stała i wynosi r. Wypisałam zatem wyrazy skończonego ciągu arytmetycznego A1, A2, A3, później było A4, A5 i tak dalej, aż do AN. Skoro różnica ma być stała, to znaczy, że A2 odjąć A1 musi wynosić tyle samo, co A3 minus A2, A4 minus A3 i tak dalej, i tak dalej, aż do AN odjąć AN minus 1. Ta różnica zawsze jest taka sama w ciągu arytmetycznym i wynosi R. Proszę zauważyć, że skoro tak, to również A1 zwiększone o R daje A2. Jeżeli do A2 dodamy R, otrzymamy A3. Jeżeli do A3 dodamy R, otrzymamy A4 i tak dalej, i tak dalej. I w drugą stronę, może tu jeszcze zapiszmy, AN plus 1 plus to stałe R, czyli plus ta różnica, musi dać wyraz kolejny. I w drugą stronę też to działa. A2 odjąć R musi dać A1, A3 odjąć R musi dać A2 w ciągu arytmetycznym, A4 minus R musi dać A3 i tak dalej, i tak dalej. I AN minus R daje AN minus 1. To nam bardzo przypomina grafy, na których działaliśmy w klasie pierwszej szkoły podstawowej, to znaczy Wy działaliście osobno, a ja działałam dawno temu ze swoją panią w 1-3 i to jest takie bardzo obrazujące problematykę ciągu arytmetycznego, bo z jednej strony A1 plus R daje A2, A2 minus R daje A1 i tak dalej. Przykłady ciągu arytmetycznego. Wypisałam 3. Dlaczego to jest ciąg arytmetyczny? No dlaczego? No bo istnieje stałe R, które po dodaniu do poprzedniego wyrazu daje nam wyraz kolejny, albo inaczej. 5 minus 2, ile to jest? 5 minus 2 to jest 3. 8 minus 5 to też jest 3. 11 minus 8 to jest 3. Zatem istnieje stała liczba r wynosząca 3, która jest różnicą tego ciągu. Z drugiej strony 2 plus ta różnica, czyli 2 plus 3 daje 5, 5 plus 3 daje 8, 8 plus 3 daje 11. Kolejny ciąg jest również arytmetyczny. Dlaczego? Ano z prostej przyczyny. Bo jeżeli od tego wyrazu, czyli od minus jedynki, odejmę sobie 3, otrzymuję minus czwórkę. Jeżeli od minus 5 odejmę sobie minus 1, to otrzymuję minus 5 plus 1, czyli minus 4. I dalej, jeżeli od minus 9 odejmę wyraz poprzedzający, to otrzymam minus 9 plus 5, czyli też minus 4. Zatem ciąg jest arytmetyczny, ponieważ istnieje stałe r wynoszące minus 4. No i tyle. W podpunkcie C. Kolejny przykład ciągu arytmetycznego. Proszę zauważyć. Minus 2 i 1 druga. Może wezmę inny kolor. Minus 2 i 1 druga. Dodać 1 druga da mi minus dwójkę. Minus 2 znowu dodać 1 drugą da mi minus 1 i 1 druga. Minus 1 i 1 druga dodać 1 drugą da mi minus 1 i tak dalej, i tak dalej. Czyli tu różnica będzie wynosiła 1 druga. Jeśli ktoś tak tego nie zauważa, musi wykonać działanie minus 2, odjąć minus 2 i 1 druga i jej wykonać i obiecuję, że na pewno r wyjdzie tyle, co tutaj napisałam. Punkt drugi. To będzie wzór na n-ty wyraz ciągu arytmetycznego. Przedstawia się on w ten sposób. AN, czyli n-ty wyraz ciągu arytmetycznego, to jest wyraz pierwszy plus n minus 1r. A1 wyjaśniłam wyraz pierwszy. N to jest numer wyrazu, czyli tu może trafić jedynka, znaczy jedynka to nie, dwójka, trójka, czwórka i tak dalej. A r to jest wartość różnicy ciągu. I teraz przykłady. Dzięki temu wzorowi ja mogę piąty wyraz zapisać jako A1 plus 5 minus 1, bo jeżeli tu n i tu n, a tu mam piątkę, no to i tu wstawiam piątkę. A1 plus 5 minus 1r, czyli A5 mogę przedstawić w postaci A1 plus 4r. I inaczej, A37 mogę przedstawić jako A1 plus 37 minus 1r, czyli byłoby to A1 plus 36r. Ciąg arytmetyczny znamy, jeżeli znamy jego wyraz pierwszy, czyli A1, może zapiszę.
Brzydko, brzydko. A1 i różnicę R. I jeszcze jedna ważna informacja, to owszem, jest wzór na n-ty wyraz ciągu arytmetycznego, ale to jest inaczej rzecz biorąc ogólny wzór ciągu arytmetycznego. Dlaczego o tym mówię? Bo czasami w zadaniach jest polecenie znajdź ogólny wzór ciągu arytmetycznego. I wtedy właśnie korzysta się z tego zapisu. To jest ogólny wzór ciągu arytmetycznego, a z drugiej strony wzór na n-ty wyraz tego ciągu. I punkt trzeci to wzór na sumę n początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego. Jeżeli mamy policzyć jakąś sumę, inaczej, jeżeli mamy policzyć sumę określonej ilości początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego, to posługujemy się wzorem Sn równa się wyraz pierwszy w tej sumie, wyraz ostatni w tej sumie, podzielone przez 2 razy ilość wyrazów w tej sumie. To by było na tyle, jeśli chodzi o teorię dotyczącą sumy. My się sumą zajmiemy na kolejnych lekcjach, w zadaniach i wtedy zobaczycie, jak ten wzór funkcjonuje. Póki co proszę go przepisać razem z wyjaśnieniami poszczególnych jego elementów, co one oznaczają. I rzecz czwarta. Bardzo przydatna informacja, którą będziemy stosować do zadań zarówno w tym roku, jak i przygotowując się do matury w roku przyszłym. Jeżeli x, y, z są trzema kolejnymi wyrazami ciągu arytmetycznego, to zachodzi zależność, że y minus x równa się z minus y. Z czego to wynika? Bezpośrednio wynika to z definicji ciągu arytmetycznego, bo jeżeli różnica w ciągu arytmetycznym jest stała, to co zapisałam tutaj, to ten wyraz minus ten daje nam tyle samo w wyniku, co ten wyraz minus ten. Jeżeli x, y, z to trzy kolejne wyrazy, czyli następujące po sobie w ciągu arytmetycznym, to zachodzi zależność, że środkowy minus pierwszy równa się trzeci minus środkowy. Proszę sporządzić notatkę z dzisiejszej lekcji. Bardzo proszę użyć też kolorów. One spowodują, że lepiej przyswoicie materiał teoretyczny z dzisiejszej lekcji. I pracy domowej żadnej na dzisiaj nie przewidziałam, dlatego że zależy mi, żebyście dobrze pojęli, co to ten ciąg arytmetyczny, jakie są zależności między wyrazami tego ciągu oraz jakie wzory z tym ciągiem się wiążą, bo to jest podstawa do tego, żeby liczyć zadania związane z ciągiem arytmetycznym. Do usłyszenia.